Overmax Vertis You to niewielki, niskobudżetowy smartfon, którego największym atutem ma być świetny stosunek wyposażenia do ceny. Czy rzeczywiście jest to urządzenie warte uwagi? Zapraszam do testu. Vertis You to poręczny telefon o zaokrąglonych kształtach, który wyglądem odrobinę zdradza swoje budżetowe korzenie. Jego obudowa wykonana jest w całości z tworzyw sztucznych, co nie jest zaskoczeniem w cenie poniżej 300 zł, jednak mimo tego konstrukcja jest zaskakująco solidna, nie skrzypi, a gumowany plastik z tyłu nie jest specjalnie podatny na zarysowania. Przyciski nie są idealnie osadzone w swoich miejscach, ale nie na tyle, aby występowało denerwujące grzechotanie. Czterocalowy wyświetlacz wykonany w technologii IPS o rozdzielczości 480 x 800 to element typowy dla tegorocznego sprzętu z najniższej półki cenowej. Mimo mało imponującej specyfikacji w zupełności wystarcza do tego urządzenia. Gęstość pikseli na poziomie 233 na cal zapewnia akceptowalną ostrość obrazu, a nasycenie kolorów jest wystarczające. Kąty widzenia, jak przystało na technologię IPS, są szerokie. Dotkliwą niedogodnością może być niezbyt wysoka jasność maksymalna, co przeszkadza szczególnie przy używaniu telefonu przy jasnym świetle dziennym. Panel dotykowy w większości przypadków działa jak należy, jednak warto wspomnieć o jego dosyć ograniczonym polu działania, które ma swoje granice odrobinę bliżej niż granice ekranu, co może być denerwujące szczególnie przy opuszczaniu górnej belki. Wydajność tej słuchawki to efekt współpracy dwurdzeniowego procesora MediaTek z grafiką Mali 400 i 512 MB pamięci operacyjnej RAM. Ta konfiguracja wystarcza jedynie do podstawowych zastosowań, przede wszystkim połączeń telefonicznych i obsługi prostych aplikacji. O zaawansowanych grach i płynności przy przeglądaniu pełnych wersji witryn internetowych możemy zapomnieć, nawet jeśli uzbroimy się w przeglądarkę Google Chrome. Jak na telefon o tak niskiej cenie można jednak powiedzieć, że jest nieźle, ponieważ przy poruszaniu się po interfejsie Androida 4.2.2, na którym pracuję, występuje stosunkowo niewiele przycięć, a aplikacje systemowe działają stabilnie. Podsumowując, Overmax Vertis You to telefon, którego główną zaletą jest niska cena. Urządzenie sprawdzi się świetnie w podstawowych zastosowaniach i jest nieźle wykonane, więc może zagrozić nawet sporo droższym konkurentom.